Cześć kochani, dziś nagrywam dla Was sama i opowiem Wam o tym, o czym wspomnieliśmy wspólnie z Marcinem, czyli o toksycznych relacjach. Jednak zanim przejdę do głównego naszego tematu, chciałabym zaprosić Was do subskrypcji oraz śledzenia nas na pozostałych kanałach, których linki znajdziecie w opisie poniżej. Toksyczne relacje to coś, co znamy. Pewnie spotkaliście się z tym nieraz w swoim życiu. Są to relacje niekoniecznie przemocowe, ale takie oczywiście też. Są to takie relacje, w których nie czujemy się komfortowo, w których mamy jakieś takie poczucie, że niekoniecznie chcę się spotkać z tą osobą, jakoś staram się jej unikać, ale ona wciąż gdzieś krąży, albo czuję, że nie mogę do końca pozwolić sobie na zerwanie tego kontaktu, jednak coś mnie wciąż trzyma i, i jest to takie trochę niewygodne, ale jednocześnie kuszące. I niestety pierwszym punktem, niestety, stety, pierwszym punktem, nad którym musimy się tutaj zastanowić, jest nasza odpowiedzialność. Musimy pomyśleć o sobie jako o takim menadżerze własnego życia. To my odpowiadamy za to, jakich ludzi zapraszamy do swojego życia i czasem robimy to bardziej świadomie, czasem mniej świadomie. I nie chodzi tutaj też o to, żeby się nagle naprawiać i teraz podejmować analityczne decyzje, kto mi się przydaje, kto mi w jakiś sposób się przysłuża, a kto jest nie okej, ale po prostu musimy się zastanowić nad tym, na ile wchodzimy, na ile weszliśmy już w daną relację właśnie świadomie, na ile mniej świadomie, na ile wciąż chcemy w niej być, a na ile tak naprawdę chcielibyśmy ją zakończyć. I teraz pytanie, jak to ocenić i w jaki sposób dojść do tego, żeby móc ją zakończyć. Więc Podejmiemy tutaj rozważania, rozważania takie trzyetapowe. Chciałabym, żebyście się skoncentrowali, żebyście poszukali w swoim życiu takiej relacji, która gdzieś Wam nie pasuje, coś jest nie tak, coś Was w tej relacji uwiera i żebyście pozwolili sobie, może nawet zamknęli oczy i, i zastanowili się nad takimi pytaniami. Przede wszystkim, czy kiedy już spotykam się z tą osobą, czy moje ciało czuje się rozluźnione? Czy swobodnie się śmieję? Czy pojawia się jakieś napięcie? Czy napina mi się miednica? Czy napina mi się kręgosłup? Jak się zachowuje moje ciało? Może wręcz pojawia się jakiś ścisk w żołądku. Może dopiero kiedy kończy się spotkanie, to ja swobodnie oddycham. Jak to wygląda w przypadku tej relacji? Co się dzieje z ciałem? Drugi punkt to jak działa wymiana, że tak to ujmę. Czyli czy kiedy ja wspieram tą osobę, to czy ta osoba też wspiera mnie, kiedy tego potrzebuję? Czy mogę do niej zadzwonić tak samo łatwo, jak ona dzwoni do mnie? Czy rzeczywiście szczerze mogę podzielić się z tą osobą wszystkim, czym bym chciał, chciała? Czy czuję, że mogę się swobodnie, komfortowo zachowywać? Czy mogę naprawdę wypowiedzieć i skomentować szczerze to, co ona mi mówi? I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Czy mogę tej osobie odmówić? Jak ja się czuję, kiedy jej odmawiam? I ostatni punkt to, czy mam poczucie, że mój światopogląd, że moja religia, moja wiara, moje preferencje seksualne, moje pomysły na życie, moje wybory, czy to wszystko mam poczucie, że jest tolerowane, akceptowane i uszanowane? Czy ja się mogę tym podzielić? Nie musi być tak, że ta osoba myśli tak jak ja, przytakuje mi na wszystko, zgadza się ze mną i przyklaskuje, ale kiedy mamy różne perspektywy na świat, to czy możemy swobodnie, normalnie, spokojnie porozmawiać i wzbogacić się, czy to jest torpedowanie się i walka na słowa?
Jak widzicie, zwróciłam tutaj uwagę przede wszystkim na to, jak ja się czuję, bo to jest ten najważniejszy element, to jest ten element, ten filar tej relacji, na który mamy realny wpływ. Czyli powracam tutaj do tego, że przyjmuję odpowiedzialność za swoją działkę i w każdym momencie mogę zadecydować, czy wciąż tej relacji chcę, czy wciąż w nią inwestuję mój czas, moje emocje, czy jednak ją jakoś wyciszam, kończę. I tutaj łagodność, o której wspomniałam ostatnio, jest właśnie kluczowa, bo całe to przyglądanie się, analiza, refleksja na temat tej mojej części musi odbywać się z łagodnością, musi odbywać się spokojnie, z ciepłem, z zaciekawieniem w stosunku do siebie, bo relacje toksyczne mają to do siebie, że wciągają, działają trochę na, na bata i na marchewkę. Czasem mamy poczucie, że spędziliśmy z tą osobą wspaniały dzień i wszystko jest cudownie i mamy nadzieję, że teraz już tak będzie, że następne spotkanie będzie jeszcze lepsze. I to są naturalne potrzeby, nasze naturalne odruchy, nasze naturalne marzenia. Mamy prawo spodziewać się po tym, że relacja z daną osobą będzie razem z nami rozkwitać. Jednak w relacji toksycznej dzieje się coś takiego, że na następnym spotkaniu jest gorzej. Na następnym spotkaniu potrzebujemy jakiegoś wsparcia, jakiegoś dobrego słowa i nie dostajemy go. Może być nawet tak, że wręcz prosimy się o to i wciąż tego nie dostajemy. Więc tak dostajemy po głowie po prostu. I mimo wszystko jednak nie tracimy wiary, brniemy w to dalej. Więc nie możemy tutaj po prostu się oskarżyć, obwinić i powiedzieć sobie, każdy logiczny człowiek po prostu nie wziąłby w tym udziału, trzasnąłby drzwiami i powiedział cześć, żegnaj. Bo też na tym to polega. Jesteśmy ludźmi i chcemy, żeby było dobrze.
Staramy się na tyle, na ile potrafimy, żeby było dobrze. I spodziewamy się, że druga strona ma tak samo i że ma w stosunku do nas tak samo dobre intencje jak my. Więc bądźcie tutaj proszę dla siebie łagodni, przyjrzyjcie się sobie delikatnie, z zaciekawieniem. Nie podejmujcie żadnych drastycznych decyzji. Przyglądajcie się na kolejnych spotkaniach, jak się macie. Jeszcze raz, jak się czuje to ciało, jak się czuje wasza swoboda wypowiedzi, jak się czujecie pod względem wymiany emocjonalnej z tą osobą i jak się czuje wasz umysł. Czy te myśli mogą być szczerze wypowiedziane? Czy możecie powiedzieć wszystko, co byście chcieli? Czy możecie wypowiedzieć swoją najgłębszą, naj, najczystszą prawdę? I następny etap, co ja chcę z tym zrobić? Czy to jest taka relacja, w której mogę pozwolić sobie na to, żeby o tym z tą osobą porozmawiać? Jak się zachowam, kiedy ta osoba jednak nie będzie chciała porozmawiać? Albo jeśli rozmowa zakończy się w jakiś nieprzyjemny, niefajny sposób. To jest to, nad czym możemy sobie swobodnie pomyśleć w zaciszu swojego domu, czy swojego pokoju, czy w parku na ławce. To się dzieje tylko w naszej głowie, więc jest absolutnie bezpieczne. Nikt nie ma dostępu do naszej głowy i możemy sobie dowolne prowadzić w naszej głowie refleksje i podejmować dowolne decyzje. Być może na tym etapie relacji, która cię w jakiś sposób uwiera, to tutaj się zatrzymasz. To, to, to tutaj będziesz potrzebował czy potrzebowała zostać i zgłębić to. Natomiast jeśli możesz ruszyć dalej, jeśli możesz zacząć podejmować decyzję o jakiejś formie zakończenia, zrób to tak, żeby się dobrze czuć. Zrób to znów z łagodnością do siebie. Pamiętaj, że w tym momencie to ty jesteś najważniejszy czy najważniejsza, więc działaj w zgodzie ze sobą. I nie martw się, jeśli nie czujesz w sobie na tyle siły, żeby tą relację zakończyć. Jeśli masz coś takiego, że wątpisz, czy sobie bez tej osoby poradzisz, czy jesteś na tyle silny czy silna, żeby powiedzieć stop.
to skorzystaj z pomocy. Niech to będzie pomoc albo fachowa, jeśli znów czujesz się na tyle na to gotowy czy gotowa. Jeśli natomiast nie chcesz jeszcze otworzyć się przed terapeutą, poszukać takiej właśnie profesjonalnej pomocy, to zadbaj o to, żeby otoczyć się ludźmi, czy nawet jedną osobą, albo zbuduj ze sobą chociaż relację na tyle dobrą, żeby cię to wspierało, żeby móc tą toksyczną relację zakończyć. I chcę też powiedzieć, że ten koniec może toczyć się w czasie. Niekiedy te relacje działają już na nas tak, że nie dostrzegamy ich negatywnych na nas reakcji. I nawet pytania, które zadałam Wam wcześniej, będą nam się wydawały dziwne i nie znajdziemy odpowiedzi. Czasem napięcie w ciele jest już tak normalne dla nas, że już go nie doświadczamy. Czy to, że śpimy w nocy z zaciśniętymi pięściami, jest już dla nas absolutnie naturalne. Albo to, że dawno się nie śmialiśmy. Wtedy naprawdę potrzebujemy czasu, żeby to wszystko pomalutku dostrzec i żeby to zacząć odkręcać. Jeśli zauważysz, że coś takiego w tobie się pojawiło, że coś takiego w tobie jest, to bardzo polecam ci poszukanie sobie psychoterapeuty, który pomoże ci wejrzeć w to głębiej i zbudować w sobie siłę, o której wcześniej wspomniałam, żeby pomalutku zacząć wyplątywać się z tego, co ci nie służy. I ostatnie pytanie, które chciałabym zadać na zakończenie, może będzie takim pytaniem magicznym, otwierającym, może nawet podsumowującym wszystkie pytania, które zadałam dotychczas. Mianowicie, czy się rozwijasz w tej relacji? Czy ta relacja cię rozwija? Czy rozwijacie się w tej relacji razem? Zachęcam Was do tego, żeby się zastanawiać, żeby się przyglądać, nie oceniać ani siebie, ani tej osoby, ponieważ tak jak mówiłam wcześniej, naprawdę wszyscy jesteśmy ludźmi, wszyscy popełniamy błędy, czasem zachowujemy się naprawdę idiotycznie, czasem jesteśmy już tak zaplątani w swoich problemach czy w jakichś negatywnych nawykach, że nie dostrzegamy, co robimy.
I też pamiętajcie o tym, jeśli osoba, z którą macie taką toksyczną relację, nie zmienia się, nie poprawia się, chociaż obiecała, chociaż kolejny raz przeprosiła, to być może domknięcie relacji będzie dla niej też ważne. Będzie dla niej ważnym procesem, być może będzie też impulsem do zmiany, być może będzie bardziej pomocne niż kolejna kłótnia, kolejna dyskusja i kolejne próby jakiejś zmiany tego człowieka. Zajmujmy się tym, na co mamy wpływ, a na pewno mamy wpływ na siebie. I pracujmy nad sobą z łagodnością i z uśmiechem, tak żeby jutro było nam po prostu lepiej. Tego Wam życzę. Życzę Wam dużo siły, ale też dużo uśmiechu i pogody i dużo ciepła. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Cześć!